Witam, z tej strony ACCPE TV, to kolejny odcinek Farming Simulator 19 od zera do bankiera. Zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowana i komentowana. A w dzisiejszym odcinku, kochani widzowie, będziemy sprzedawać pszenicę, bo w poprzednim odcinku żniwa robiliśmy. I zobaczymy, najpierw zobaczymy wartość jakiego zboża. Kurczę, się najwięcej można dostać. O kurde, sobie. Najwięcej to mamy 603 euro za tonę. Może kurde widzowie, bo jestem tutaj. Ale to i tak już spada, a tu się podnosi. Ale bo jestem tutaj, bo to za 602 złote euro. I jest ten. Ten jest kurde. Sprzedaż, to sobie pojedziemy tutaj. I co to jest kurde? O panie, kawałek drogi jest, ale dobra. Sobie jestem. Muszę kurczę sobie kupić ten. Przyczepę to jest wypożyczona, kombajn musimy kupić. Sobie, tyle zakupów to zrobione jest. Jeśli kredyt muszę pobrać sobie kupić, zakupić robić. Tam widać 204 tysiące euro mam, widzowie. Bo kredyt pobrałem i dlatego tyle mam. To prasowana maut, to tam wypożyczę, nie będę kupował na razie. A nie, bo albo się broję, to sumie i też sprzedam. Sobie ja sobie sprzedać tego. Sprzedać musimy pszenicę, bo nie mamy nigdzie się przechować. Ale to może w tym odcinku kupimy jeszcze od razu silos. Zobaczymy, ile dostaniemy za to. Za te 8, no prawie 9 tysięcy litrów, a no prawie 9 tysięcy litrów pszenicy, a dokładnie to jest prawie 9 ton mamy prawie. A dokładnie mamy 8 ton 800. To się liczy na tony. Ja się to sprzedaż mi sobie. Kupimy się silos. Silos i kombajn bym kupił, ale jedyne co to bym bizona kupił. I sobie wypieszę mi jakiego kombajna kupujemy, bizona czy New Hollanda. Piszę mi w komentarzu, to w następnym odcinku kupimy widzowie. W następnym odcinku kupimy bizona albo New Hollanda.
Ale najlepiej to chyba mi się zda, że najlepiej bizona i później go sprzedamy za jakiś czas i to jest od zera do bankiera. Musimy tanie rzeczy mieć i dopiero tak coraz drożej i coraz drożej jest. Dobra, zobaczymy, ile za to dostaniemy. Ja tego nie będę widzowie pisał, bo mam znów roku na dom. Ile minut nagrywam film, wy będziecie widzieć to pierwsi. Ja dostałem. Dostałem 5000 i ileś tam mi staje się. Dobra, widzowie, jestem na... A po co ja przyczepę zabieram, jak ona wypożyczona jest, to nie muszę od razu jechać. Mogę. O, musimy zwrócić ją. Tak. Sprzedaliśmy, no i teraz wracamy na farmę. Żeby silos postawić w którymś miejscu. Będziemy zbierać zbóż i jak będzie w górę pójdzie, to będziemy sprzedawać. Będziemy sprzedawać. No, a rzut ekranu nie sobie sprzedaży. Dobra, tam już inny będzie rzut ekranu. Kupujemy ten silos, widzowie. Nie wiem, ile ten film będzie brał. Nie wiem, długo na pewno nie będzie trwał. A widzowie, widać sobie nie lubicie tej serii, bo coraz więcej osób odszukuje mnie, jak to jest nagrywane. No dobra, tam widzowie, już pomyślimy. Może najlepiej jakbym z kimś grał, nie wiem. Ja dobrze jadę na farmie. Na pamięć tej mapy to nie jestem mój brat, to najprędzej. Musiał sobie jakiś czas zaglądać na większą mapę. No całą mapę i teraz widać, że jadę dobrze. Tu mam, bo tu jest jeziorko takie małe i obok mam sklep. Tu można kupować maszyny. No dobrze jadę. I sobie jestem. Może oprysk zrobimy. Tylko nie wiem, czekaj, ja mam chwasty. Mam jakieś? Chyba mam, albo nie mam. Zobaczyć muszę na pole. Mam to oprysk. A ja chyba mam porę 20. Zaraz zobaczymy, co chwasty są. No są chwasty, musimy oprysk zrobić. Oprysk musimy sobie zrobić. Chwasty rosną. A i najlepiej sobie silos postawimy gdzieś. Tylko się go postawić, to pytane za 100 punktów. No, silos sobie kupimy. 110 to jest z kredytu pobrałem. Jakie to silos to by musiał być. Jak to się obraca?
Jest mokiem, kupisz już nie mogę. O, tu mogę. Ej, tutaj mi niepotrzebny ten silos. Tutaj by mi bardziej pasował. Kurde, widzowie, nie wiem się tylko postawić. Jak to się przykręcało? A, taki sposób, dobra. O, tu możemy postawić się. Tutaj tu nie możemy, a możemy tutaj. No najprędzej w tym miejscu by mogli. Ale przejazdu nie będę miał, dobra. Może tu. Tu też nie mogę. Tu mogę, ale dobra. Tutaj kupimy widzowie. Tutaj postawimy sobie silos. No inaczej nie wiem, czy można postawić. Tutaj można postawić. Dobra, tu postawimy się. Tylko jak to zrobić? Kurde. Ten dom bym przestawił. To tak nie. Dobra, jak to w tym miejscu bym nie musiał. Nie mogę. Kurczę, widzowie, ciężko ten silos postawić. To tutaj może postawić, tylko jakoś równo. No, w tym miejscu postawił. W tym miejscu. A ten dom. Postawiliśmy silos widzowie. Czekaj, a mogę domek przestawić? A, sprzedać to mogę, ale ja chcę go kurczę przestawić. No chyba nie można przestawić. Widzowie, chyba nie możemy przestawić. No, nie możemy go przestawić, tak jak postawiliśmy, musi być. Silos tu mamy, tak nieładnie to wygląda, wiem. A inaczej nie wiem, chciałem się to postawić. No dobra, oprysk miałem zrobić. A narwy to przy sobie kupim jakoś. No, ale widzowie, piszcie mi w... Dobre, na razie no jedyne miejsce jest na Pisona, i pisowie, piszcie mi w komentarzach, czy chcecie, czy Bisona bym kupił, czy ten. Holanda, i mi stary to bardziej Bisona bym kupił. Mam jeszcze już oprysko? Muszę kurczę oprysk zrobić. O, to starszy. Starszy.
Zaraz to małe pole jest to. Czekamy się nam rozłoży opryskiwać. Sobie. Teraz mamy silos, będziemy zboże kładli. Ładować do silosa i jak będzie drożej, to będziemy sprzedawać. Dobra, jestem sobie, jestem. Opryski robisz? Bez oprysków to nam to... No. Musimy opryskać, bo nam kurczę zboże. Nie zboże, tylko rzepak nam. Tutaj będzie. Rzepak nam będzie lichulus. Ale nawóz też by się przydał. Jakiś. Nawóz by się przydał i sobie jakiś. Chwastów, kurde. Czy ja się wyrobię tutaj? No ciężko. Jakoś tam się może wyrobim. Te drzewa to się potniemy wizowe i sprzedamy. Będą mi zawalać i może się każą można pole powiększyć tutaj. A ja chyba nie można w 19. Bym się powiększył pole. O, opryski robim. Oprysk robi trzeba. Robimy oprysk. So, ja w ogóle jak tam wam minął dzień, albo noc, nie wiem, w zależności kiedy to oglądacie. Musimy kurczę opryski zrobić, bo nam słabo zboże będzie rzepak nie zboże, bo mamy rzepak. Rzepak nam słabo będzie rósł. Rzepak nam będzie słabo rósł. To drzewa wytniemy się wisiało i sprzedamy. Tu będzie miał... Może jak się będzie dało powiększyć, to może by się powiększyło, nie wiem, czy się da. Dobra, wisoły. Już jest dwa razy przyjeżdżam i będziemy kończyć oprysk. Będziemy kończyć. Kurczę, ten 19 pola by się mi przydało blisko domu, to... No i trzeba zarobić na to. Słonecznik tym razem sąsiad zasadził.
Słonecznik. Oprysk robimy. Trzeba opryskać pole, żeby to jakoś wyglądało. Dobra, widzowie, mamy opryskane pole. Opryskane są. Tutaj mam nawóz, kurde. Ale nie mam sprzętu do tego nawozu. No to chyba im jest sprzęt, widzowie. To jest nie to, co trzeba. Dobra. Mamy, to jest nawóz do tego, to my musimy kupić do nawozów. Dobra, widzowie. Widzowie. No, zrobimy tak miniaturkę, bo nie mogłem zrobić od razu ten rzut ekranu, widzowie. A bo już kończymy i później pomyślimy. Widzowie, dziękuję za oglądane. Zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowana i komentowana. No i widzimy się w kolejnym odcinku już wkrótce. Czyli ten filmik będzie, ten odcinek będzie w niedzielę, czyli się widzimy w poniedziałek i może z leśnictwa, bo już normalne inne tam serie będą, no to zobaczymy wkrótce.